Siemano, siemano, z tej strony SzymoneqPlay. No i co, witam was już w kolejnym odcinku na stronie CaseHug. Jak zawsze na wstępie zachęcam was do wpisania kodziku PAWLIK, klikajcie sobie tutaj plusik i w tym oto miejscu. A zaraz się tutaj nam właduje elegancko. Mhm. O, w tym oto miejscu wpisujecie kodzik PAWLIK, gdzie dostajecie dolara jako bonus powitalny, no i dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu z moim kodzikiem promocyjnym. Polecam wpłacać, bo obecnie, jak wspominam, już trwa giveaway, gdzie do zgarnięcia macie akacza o wartości ponad sześćset złotych. Wystarczy wpłacić dwa dolary z moim kodzikiem, no i od razu można zgarnąć sobie takowego akacza. Więc polecam, polecam. Dobra. A my sobie na początek otworzymy Galaxy. Niestety nas nie stać na Galaxy, a szkoda. To dozbieramy, wydaje mi się, i najlepsza to będzie dla nas opcja. No i zobaczmy, co tutaj. Nic się nie tworzy, no to coś stworzymy, no. Będziemy się tutaj bawić, bo jak nikt nic nie tworzy. No i zobaczmy. No okej, okej. Akacz jest drogi. Okej. I Royal, dobra, za dwadzieścia dolków. Zobaczmy, co nam siądzie. Okej, Wildfire za sześćdziesiąt pięć, spoko w sumie drop. No i ostatnia formalność, no i tutaj, no, jest profit jak najbardziej. Okej. Tutaj nie zdołałem dołączyć, chciałem tam dołączyć, ale tutaj się nie przejmujemy, stworzymy coś, czterdzieści siedem dolarów. Mhm, dobra. Dodaj tutaj bota, bot force tym razem sobie z nami pyka. No i on tu wyjdzie nam na prowadzenie po pierwszej batelce. E, w zasadzie skrzyni. No po drugiej on tą przewagę utrzyma, no i na ostatniej będziemy musieli nadrabiać. Ale nie wiem, czy tu się nam to uda. Chociaż mamy Royala, więc może, może. Tutaj tylko coś teraz mocnego z Royala jakby siadło. Dobra, jest spoko. No i wygraliśmy, wygraliśmy tutaj, spoko. Dobrze, no to myślę, że możemy przejść sobie dalej. Turbo Win, Warzone Babuszka i Quantum siedemset dolków. No i co, zobaczymy, co tu się wydarzy, nie? Okej, Wildfire na początek, sześćdziesiąt pięć dolków, przyzwoity drop. Eee, Royal z drugiego, okej, okej, dobrze. Teraz coś mocnego, no, Asimov, okej, dobrze, jednak jest bardzo dobrze. Okej, tutaj, no ale tu nawaja dla kolegi właśnie. Mhm. Dobra, kolejny Royal. Teraz coś mocnego znów, proszę.
Piękniutko, dobrze, tak jest, trzysta dolarów, elegancko. I ostatnia skrzynia, z której no nawaja, jest dobrze, jest dobrze, tysiąc pięćset dolarów. Mhm. Przyzwoicie w zasadzie, no co mogę powiedzieć. O, tutaj strujeczki nie zdołałem dołączyć. To dobra, no to coś jeszcze trzeba zagrać takiego. Coś takiego już, no, na krótsze zakończenie cztery tysiące dolarów. Spróbujemy, no. Prawie skrzynię otworzymy później Galaxy. Może się nam zwróci akurat, zobaczymy. No, na początek tak średnio się to zapowiada nam. Chociaż teraz dało, teraz dało coś, no i teraz kwestia tych skrzyń właśnie. No, na początek tak średnio. E, tu rękawice, ale no tak właśnie syfiaście. No dobra, no źle nie jest, źle nie jest. E, mogło być lepiej. Dobra, no to Galaxy. Otwieramy, zobaczmy, co nam siądzie z Galaxy. Mm, otwieramy Galaxy. No i z Galaxy jest nawet, co tu jest? Emeczka, Pandory, Fate, Meduza. No a nam siada osiem dolarów, okej. Źle nie jest, no powiedzmy. Dobra, to jeszcze, jeszcze mnie kusi tutaj zagrać. Dwie takie skrzyneczki, na trzech tym razem. Jak się ma zwrócić, to się zwróci, a jak nie, no to nie. Zobaczymy, zobaczymy, co tu się wydarzy. No i niestety Royal Drop dla bota Nope i on tutaj może zyskać przewagę jak dropnie, no to nie jest jakieś drogie, więc możemy jeszcze to nadrobić. Możemy to nadrobić, no ale na pewno nie na tej skrzyni. No i jeszcze ostatnia. Tutaj nie nadrabiamy aż tak, nie nadrabiamy. No i zgarnął sobie szóstkę. Dobrze, no to na dwóch stwórzmy pięć takich jeszcze. Kusi mnie tutaj, kusi, co zdobyć profit, kurczę. Fajnie by było coś tutaj zyskać, nie? Nie ukrywam, że nie. Dobra, mamy Royala, jest dobrze, widzowie, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, teraz coś, proszę, howl jakiś. No, dobrze, cztery kafle. Dobrze jest, dobrze jest. No ale on też tu dropi, on teraz też tu niestety dropi. Mm, dobra, Kukrin droższy. No i ostatnia, ostatnia. Tutaj dobra, zwraca się, piątkę odzyskujemy, dziękuję bardzo. Jest dobrze, dziewięćdziesiąt siedem, jesteśmy na plus. Jak widać, kod Pawlik oddaje, wpłacajcie z kodzikiem. No i co, bierzcie udział w giveawayu, polecam wpłacać, e, brać udział oczywiście. No i co, zostawcie lajka pod odcinkiem, subika na kanale, komentarz można napisać, no i widzimy się w następnym odcinku, widzowie, siemaneczko.